Lubicie dostawać prezenty? Jasne, kto nie lubi. Więc teraz wyobraźmy sobie, że Pan Bóg dał nam prezent. Dał nam roślinkę. Tylko tak fajnie nam dał, że dał nam w doniczce ziarenko. Takie zrób to sam. Już jest ziarenko wsiane, tylko jeszcze nawet możemy nie wiedzieć, co to jest. Ale jest ziemia, nawet podlane trochę na dobry początek. I urośnie. Tak w odniesieniu do dzisiejszej Ewangelii można sobie wyobrazić. Oczywiście tego typu metafory, porównania zawsze będą niedoskonałe, ale można sobie wyobrazić, że Pan Bóg daje ci takie ziarenko, które się nazywa Królestwo Boże. I zajmij się nim. Zwłaszcza w chrzcie otrzymujesz ten pakiet startowy. Jeszcze później w bierzmowaniu, tak do pełna. I może wzrastać dalej. Czasem to będzie taka niespodzianka. Nawet nie zawsze wiadomo dokładnie, co to za roślinka. Czy z tego wyrośnie roślinka pod tytułem kapłaństwo, a może to będzie drzewo z gatunku mąż, żona, może jeszcze dodatkowo ojciec, matka. Jakie owoce będzie wydawać, okaże się. Ale gdy jest to ziarno, to ono niewiele potrzebuje, żeby wzrastać. Taka podstawa to jest ta woda i światło. No może jeszcze jakieś od czasu do czasu trochę nawozu. Woda i światło. I w naszym życiu duchowym o co mamy się zatroszczyć, żeby to Królestwo Boże wzrastało? Niewiele trzeba robić, ale nie zasłaniać za bardzo światła. Trzymać się w zasięgu światła. Światłem świata jest Chrystus. Nie odwracać się do, od Niego, czyli być w stanie łaski uświęcającej. Można powiedzieć, że grzech ciężki to by było takie zakrycie tej rośliny ciemną plandeką czy czymkolwiek jeszcze cięższym i ona nie będzie miała szans wzrastać.
Ale trzymając się w stanie łaski, korzystając z sakramentu pojednania, dajemy dostęp do światła. Czym jest ta woda? Czy ewentualnie jakieś związki, minerały? To oczywiście będzie modlitwa i sakramenty, takie minimum, ta woda. Modlitwa i sakramenty, twoja codzienna modlitwa, komunia święta, najważniejszy pokarm duchowy. To jest podstawa. Od czasu do czasu może jakaś dobra lektura, może jakieś rekolekcje, wspólnota, a może pielgrzymka. Już niedługo będzie okazja, a święty Paweł, słyszeliśmy, pisał dzisiaj w drugim czytaniu, jesteśmy pielgrzymami. Póki na tej ziemi jesteśmy pielgrzymami. No, tego typu działania to już będą dodatkowe, takie ekstra substancje odżywcze dla roślinki pod tytułem Królestwo Boże. Ale niewiele potrzeba, ono będzie wzrastać. Potrzeba tylko trochę czasu i cierpliwości.